Cześć wszystkim! Dziś witam Was w odcinku podsumowującym całą moją przygodę z rejsu. Jeśli ktoś jeszcze nie miał okazji obejrzeć odcinków z rejsu, to teraz macie okazję dowiedzieć się, jakie tematy poruszaliśmy e, oraz mam nadzieję, że również zachęci Was to do obejrzenia wszystkich odcinków. Moją podróż rozpoczęłam autokarem z Polski aż do magicznej Savony, gdzie czekał na mnie statek. Opowiedziałam Wam trochę o procesie zaokrętowania, dzieląc się wszystkimi szczegółami, jak to dokładnie wygląda od momentu nadania bagażu do przejścia przez odprawę, a także rzuciłam światło na kwestie związane z płatnościami na statku. W kolejnym odcinku skupiłam się na posiłkach. Przede wszystkim omówiłam różne opcje śniadań, począwszy od tych dostępnych jako bufet, poprzez te najfajniejsze, czyli zamawiane do pokoju, aż po te z restauracji. Pokazałam również wszystkie dostępne miejsca, w których można zjeść lunch i kolację, zwracając uwagę zwłaszcza na tematyczne i ekskluzywne restauracje, które są niezwykle interesujące. Oczywiście nie mogłam zapomnieć o tym, co zawsze cieszy się dużym zainteresowaniem, czyli o drinkowaniu na statku, opowiadając dokładnie, jak to jest, co jest w cenie, a czego nie ma, za co trzeba dodatkowo zapłacić. Nie mogło również zabraknąć rozmów z gośćmi specjalnymi, Weroniką i z Justyną. Weronika podzieliła się swoimi najfajniejszymi wspomnieniami z rejsów, podczas gdy Justyna opowiedziała o swojej pracy jako pilot wycieczek. W innym odcinku poruszyłam kwestię imprez tematycznych na statku. Zabrałam Was na niezwykłe silent party, na tradycyjną dyskotekę i na najbardziej znaną imprezę tematyczną White Party, odkrywając, jak rewelacyjne są te wydarzenia na morzu. Następnie przenieśliśmy się na ląd, gdzie spędziłam dzień na zwiedzaniu Rzymu, Majorki oraz Ibizy. Zwiedzanie każdego z tych miejsc było dla mnie niezwykłym doświadczeniem, zaskakującym i urzekającym na swój własny sposób. W Rzymie próbowałam typowo dla tego miasta smaków jak makaron carbonara, tiramisu, limoncello lub pistacjowe lody. A na Majorce nie obyło się bez plażowania, kąpieli w krystalicznym morzu i pływaniu na skuterach wodnych. Wspomniałam również o niezapomnianych imprezach na Ibizie, które przypominają prawdziwe festiwale muzyczne. I koniecznie musicie je odwiedzić. W jednym z odcinków przyjrzałam się temu, co robić na statku, gdy spędzamy cały dzień na morzu.
Pokazałam między innymi ogromną i świetnie wyposażoną siłownię dostępną dla wszystkich rejsowiczów. Przedstawiłam różne atrakcje dostępne na pokładzie. Pokazałam spa oraz baseny, różnego rodzaju sale koncertowe oraz sale teatralne. Mam nadzieję, że podobały Wam się moje odcinki, w których dałam relację z rejsu. Dziękuję, że byliście ze mną i mam nadzieję, że będziecie ze mną na kolejnych rejsach. Jeśli macie jakieś pytania lub sugestie na kolejne tematy, śmiało podzielcie się nimi w komentarzach. Ja teraz się z Wami żegnam. Do zobaczenia na kolejnych rejsach.